<laughs> No i system rozwalony w tym momencie. Siemaneczko, witam. Kolejny wypadzik, wróciłem. Wróciłem na to ściernisko, na te poplony. No i tak. Tu dołek. Wpada guziczek. Myślałem, że będzie jakiś mały moniak. Ale jest guziczek bez ucha. Ile? Metr dalej. Piękny sygnał. No i jest pierwszy moniak dziś. Dwa fenigi. Bardzo fajny stan. Fajna zielona patynka tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć. Od dwóch fenoli dzisiaj zaczynamy. No i zobaczymy, co tu będzie. Całkiem szybko druga moneta. Fenolek. Fenolek czy nie fenolek? Tak, Weimar. Jedyneczka. No i fajnie. Dwie monety są. trzydziesty pierwszy rocznik. No więc tak, przeniosłem się, słuchajcie, na to wykarczowane poletko. Jak na razie bez większego, większego szału. Jakieś takie zdobionko. Szkoda, że łamane. Tutaj wydaje mi się część jakiegoś sztućca. Trochę ciężkie, nie wiem, czy to sreberko? Nie. Srebrzone może tylko. To myślałem, kurczę, że będzie mega fant, że będzie odważnik monetarny. No nie mam pojęcia, co to jest. Taki kwadracik. Trzy guziki. No i piąteczka. Pięć feningów, ale strasznie zajechana. Cesarstwo niemieckie. No i tak. Słaby sygnał. No i jest kolejny moniak. No i co to będzie? Kolejny zajechany fenul. No to wygląda.
Nic tutaj, kurczę, nie widzę na niej. Płaska blaszka. Nie wiem, czy to miedziak na pewno. No nic. Doczyszczę, potem zobaczymy. Ale chyba miedziak. Myślałem, że będzie sreberko. Dobra. Lecę, nie przedłużam. Kolejna krągłość. Fenol. Fenolek Cesarstwo Niemieckie. No i fajnie. <laughs> No i system rozwalony w tym momencie. No nie wierzę. Ostatnio pokazywałem go w odcinku znaleziska widzów. Kto nie widział, to zapraszam. Krzyż pruski za wojnę z Austriakami. No mega. <laughs> Pozdrawiam Jarka, który przysłał, nadesłał fotki. tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty rok. No pięknie. Szkoda, że łóżka nie ma, ale naprawdę piękny stan. <laughs> Elegancko. Mówiłem, że tu nakopiemy, ale kurczę, nogi tak bolą od tego kopania. No ale opłaca się. Takie fanty rekompensują. No piękny jest, piękny. Piękny fancior. No i kolejny ładny sygnał. siedem siedem. Coś małego. Aj, najgorzej jak są trawy poleci. I weź to potem znajdź. Tak, wiem, wiem, pointer by się przydał. <laughs> Zaraz to znajdziemy. O, moneta.
No super, zobaczcie. Jest grosik. Międzywojnie. Piękny stan. tysiąc dziewięćset dwadzieścia. dwadzieścia. Nie widzę ostatniej cyfry. Chyba pięć. No ale super. Ostatnio wpadło dwa grosze. Dziś mamy grosik. No i pięknie. No i kolejny fancior. Leżał bardzo płytko. Praktycznie pod tą trawą. Guziczek pruski, ale fajny stan. No i super. No i kolejny sygnałek. Już straszne tutaj śmietnisko na środku pola. Ale jestem już przy brzegu. I tych sygnałów. Przed chwilką kolejny guzik płaski jakiś tam. Bez zdobień. Mocno wali, siedemdziesiąt jeden. Coś tu widzę. Guzik. Czy moneta? <laughs> Patrzcie to. Jaki stan. No mega, dwudziesta czwarta. Czekajcie, ściągnę rękawiczkę. Ale piękna. No mega, panie. tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa. Jest tutaj troszeczkę uszczerbnięta. Ale pięknie. Ostatnio weekend liczyłem. I to jest chyba czterdziesta piąta, nie, czterdziesta szósta. Czterdzieste szóste srebro. O R X-em. No mega. Ale pięknie teraz przesycha. No super stan. Kozacko. Jest sreberko. Bez srebra nie wracam. I to na pewno nie ostatnie z tego pola. Czekajmy tylko na rolnika. Aż założę, to tutaj będzie się, będzie się działo, ale piękna jest. Nie wytarta, jedynie tutaj uszczerbiona, ale naprawdę super. Super stan.
No i przeniosłem się z powrotem na ściernicho i jest moneta. Ładnie wskoczyła. No mega, pany. Patrzcie to. Cztery feningi. Tego nie skomentuję. Ja pierdzielę, drasłem ją. No piękna jest. Rzadko kiedy się trafiają cztery feningówki. I tu jeszcze baranie musiałeś drasnąć. Dziewięćdziesiąta. Tak? Dziewięćdziesiąta, tak. Dziewięćdziesiąta część talara. tysiąc osiemset dwadzieścia dwa. No nic nie widać. Super. Super moniak wielki.
No i co, słuchajcie, na powrocie na tą godzinkę zobaczymy w tym lesie. Nieopodal tego nieużytku. Też sporo tu wpadło, między innymi klamra
pierwszowojenna. Mamy jakiś pierwszy sygnał. Dosyć ładnie bije. Strasznie ciężka tutaj ziemia. O właśnie. Musiałem sobie buty zmienić, bo kurczę, w tych kaloszach strasznie nogi bolą. Lasek ogólnie dzieli się na takie dwa tereny. Na jednym jest super ziemia piaszczysta, a na, na drugiej połówce niestety jest taka glina. Ładnie to bije, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć, ale jeszcze w dziurze. Wydaje mi się, że jest głębiej. No. Kawał miedziuchy.
Masa śmieci, masa złomu.
<laughs> Na razie nic ciekawego. Ale taki żołnierzyk. Owiany. Lufa zagięta. Ale coś jest.
Dobra, lecimy. Jeszcze chwilę i będę kończył. Taki bardziej rekonesans tego lasu. Nie byłem tu jeszcze z Orixem nigdy. No jest sporo sygnałów, jakby nie było. Także warto wrócić. Ale to raczej w okresie zimowym.
Ciężki teren, strasznie ciężko się kopie. Ale coś tam jest. Dwie monety. Pierwsza z nich taka zdezolowana jedynka. Jeden fening. Cesarstwo. No i jest kolejna. Chyba moneta. Tak. Dwójeczka. Dwa feningi, ale widzę, że no całkiem przyzwoity stan. tysiąc osiemset siedemdziesiąty rok. Ale z tyłu Z tyłu oblepiona. No ale co nieco widać.
No i fajnie. Dobra, zbliżam się do auta, zobaczymy, może jeszcze coś wpadnie.
Podmokły teren. <clears throat> Ciężko się kopie, ale kurczę, jakaś krągłość. Fening chyba, tak? Nic praktycznie nie widać. Ale chyba fenolek będzie. Z cesarstwa kolejny. Oczyszczę. I wrzucę fotkę, jeżeli coś ciekawego. Ale miedziak sto procent. No i co, słuchajcie, jestem już praktycznie pod autem. Niedaleko, jakieś dziesięć metrów.
Takie sobie kółeczko zrobiłem. Fajny ten las. E, także na pewno odwiedzimy, ale tak jak wspominałem, w okresie,
E, okresie jesiennym bardziej przyjrzymy się temu laskowi. Jest moneta spora. O, pięknie. Zobaczcie. <laughs> Rzadko kiedy się zdarzą. Troszeczkę rysnęłem, ale jest pięćdziesiątka. pięćdziesiąt feningów Weimarek. Mennica E. Mennica E tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. No super. Rzadko kiedy trafiają. Tak samo jak te czwórki, czterofeningówki z Prus. Bardzo rzadko się zdarzają na polach, w terenach. No super. Tak jak wspominałem, chyba ostatni fant.
Także idziemy do auta, robię podsumowanko i pokazuję wam wszystko, co dziś wyszło.
No i podsumowanko. Przejechałem sobie jeszcze z ciekawości zobaczyć z drugiej strony. Fajne tutaj polanki. Fajne lasy, także tak mówię, odwiedzimy te tereny. Sporo złomu, naprawdę. Masa najróżnistych złomków. Także kolejne kilo, kilka kilo będzie. Tutaj jeszcze w torbie mam jakieś części płyty. O, tu jakiś kolorek. O, no fanciki. Co ciekawsze, kilka pierdół, coś takiego jeszcze trafiłem, nie wiem co to jest. Jakby od jakiegoś zdobienia. Jakieś tam guziczki, nie guziczki. No, coś takiego jeszcze. Jakby jakaś nakrętka, muszę to do, doczyścić. Tam jakiś jeszcze wpadł ołowiany żołnierzyk na koniu. Kilka guzików. No i te ciekawsze. Jest kilka monet, nie ma tego za dużo, no ale całkiem fajne monetki, bo jest pięćdziesiąta. Są cztery fenole.
Dwójeczka też całkiem, całkiem. Grosik międzywojnie. No i sreberko. Piękny stan. No i fancik dnia. Piękny krzyż. Tak jak wspominałem, za wojnę z Austrią. No super. Na pewno wrócimy na poletko, na pewno wrócimy na te tereny.
Nie wiem, czy przyszły weekend, zobaczymy, jak to będzie. Eee, no co, nie przedłużam. Tyle ode mnie jak na razie. Pozdrawiam Was serdecznie, dużo zdrówka i do następnego.